Why don't we say that it's too late for us now?
Cześć! Witajcie kochani ponownie na moim kanale i oczywiście zapraszam Was na nowy film.
When I blame you for the things that weigh me down.
Dziś przygotowałam dla Was haul zakupowy, bo poczyniłam pewne zakupy, jak może mogliście widzieć w moim ostatnim e, vlogu. Zajrzałam do H i M, H and M, H and M, jak kto woli, każdy mówi różnie. I oczywiście New Yorker, ale nie tylko, również poczyniłam zakupy makijażowe. Także jeżeli interesuje Was, co kupiłam, to zapraszam Was do dalszego oglądania. I kochani, ostatnio Wam y, pokazywałam, że byłam w H and M, H and M y, i chciałam tam sobie kupić y, sweterki, golfy. I pokazywałam Wam, jak mierzyłam i nic kompletnie na mnie y, tak fajnie nie leżało. No w niczym nie czułam się dobrze. Może później, wiecie co, jak oglądałam y, film, jak go montowałam, to na tym y, w, w aparacie, raczej w telefonie, jak nagrywałam w, w lustrze, to tak wiecie, wydawało mi się ok, ale na żywo, uwierzcie, nie czułam się zbytnio dobrze, ale kupiłam w H and M czy H and M, jak to woli, kupiłam sobie dwie takie basicowe z długim rękawem bluzeczki i już Wam mówię, ile za nie zapłaciłam, bo mam tutaj rachunek, więc y, za każdą dałam tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt pięć koron i wzięłam sobie, mm, ja ją mam szarą, mam ją w rozmiarze L, mam nadzieję, że nie będzie na mnie przyduża. Taka, wiecie, na długi rękaw, coś tak założyć, wiecie, pod sweterek, jakby było chłodniej, więc wzięłam sobie taką szarą. Do tego wzięłam sobie czarną i czarna jest również w rozmiarze L, ale ona jest ciut, wydaje mi się, węższa, może dlatego, że czarny, czarny wyszczupla i również jest na długi rękaw i właśnie szukałam takich, żeby były tutaj fajnie pod szyję, może lepiej to widać na tej szarej, zobaczcie, widzicie, tak tutaj pod szyję, nie chciałam z takim półgolfem, nie chciałam w szpic, żeby tylko tak właśnie była pod szyję, więc dwie takie bluzeczki kupiłam w H and M i później pobiegłam na szybkiego do New Yorkera, pomyślałam, że może tam dostanę jakiś golf, ale też już nic nie było, tam była totalna wiosna. E, no tak, wiosenne rzeczy zaczęły się pokazywać, ale znalazłam sobie sweterek i już Wam mówię, sweterek taki Wiecie co, ostatnio zaczęłam kupować, nosić szare, szare sweterki. Bardzo mi się spodobał. Powiem Wam, bardzo mięciutki. I to jest taki fajny tutaj już pod szyję i on jest y, ciut dłuższy, taki za, za biodro. Nie jest taki bardzo długi, ale do leginsów będzie bardzo fajnie wyglądał. Y, ja go mam, y, on jest bezrozmiarowy. Tak, on jest bezrozmiarowy i za niego dałam dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt pięć koron. Możecie zobaczyć, o, czekajcie, o, złapię zooma. O, jest. I tutaj widzicie, macie różne ceny innych krajów, więc zaraz sprawdzimy, czy to jest Polska. Jest. sześćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. <laughs> Więc mamy tutaj również cenę polską, ale on jest taki fajny, słuchajcie, um, taki rozciągany i, i naprawdę bardzo milusi sweterek, więc wzięłam sobie ten sweterek w New Yorkerze i tam również znalazłam sobie basicową koszulkę, bo mm, nie było w, w H and M-ie właśnie białych, a chciałam białą, bo um, mam taką fajną tunikę, słuchajcie, um, dłuższą z kapturem, ale ona jest taki na krótki rękaw, taka sukieneczka, tuniczka. I na ten okres teraz zimowy, no w krótkim rękawku wiadomo, nie wyjdę. I właśnie chciałam taką basicową koszulkę i właśnie kupiłam sobie, ona jest taka, wiecie co, to nie jest taka czysta biel, taka biel kremowa. I za nią dałam, tu już nie ma ceny, ale ja mam tutaj rachunek, za nią dałam tysiąc sto dziewięćdziesiąt pięć koron, ale tu mamy ceny polskie, dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt pięć złotych, więc w New Yorkerze kupiłam sobie również taką, również tak pod szyję, więc takie ciuchowe zakupy poczyniłam. Ale kochani, również zaszłam do apteki e, i kupiłam sobie troszkę innych rzeczy. Jak widzieliście, weszłam na, e, do... Poczekajcie, muszę sobie tutaj wszystko przygotować. Weszłam do Kringlana, bo mm, chciałam z Nyxa kupić sobie setting spray, ale mm, tak się zastanawiałam, mm, czy go kupić, który wziąć i tak stałam, myślałam, mówię, odpalę sobie YouTube'a i zobaczę, co w trawie piszczy, co dziewczyny mówią o tym setting sprayu. I co się okazało? Setting spray był na jednym z filmów em, takiej Australijki albo Amerykanki. Nie wiem dokładnie, skąd ona jest. E, porównywała go ze sprayem z Maybelline. E, I powiem Wam, że skusiłam się właśnie na ten Maybelline, bo mówiła, że jest bardzo dobry. A z tych Nyxa to były trzy rodzaje, więc naprawdę nie wiedziałam, który wziąć. Maybelline był jeden, porównywała go z jednym z setting spray z Nyxa. W związku z czym postawiłam na ten setting spray z Maybelline, no i zobaczymy, jak on się sprawdzi. Jest to Lasting Fix Makeup Setting Spray Matte finish. Zobaczymy, zobaczymy, jak on się u mnie będzie sprawdzał. Ma tutaj pojemności ile? Już Wam mówię, sto mililitrów. To jest jakaś nowość chyba z Maybelline, więc pomyślałam, że wezmę ten. Następnie z Maybelline zakupiłam sobie mm, pomadę do brwi, bo ta moja z Osmosis już mi się kończy. I tak się zastanawiałam, czy nie zamówić sobie z Anastazji Beverly Hills, ale jak wchodziłam tutaj na islandzką stronę, gdzie mogę kupić Anastazję, to już przed świętami było wszystko wysprzedane. Akurat mój odcień i, i do tej pory się nie pojawiło, więc powiedziałam, dobra, kupię coś tańszego, może też się sprawdzi. I kupiłam właśnie Tattoo Brown w odcieniu zero jeden Taupe. To jest taki odcień, który jest bardzo mm, idealnie pasuje do moich brwi, bo wcześniej ten Osmosis też miałam taupe, więc wiem, że taki kolor będzie mi pasował. Zobaczymy. Wzięłam akurat ten, były, słuchajcie, medium brown i brown, ale one już były, ten medium brown bardziej wpadał w taki już naprawdę ciemny brąz, a już dark brown to już w ogóle był ciemny, więc mam nadzieję, że ten taupe będzie do mojego koloru brwi i w ogóle do mojego, do mojego odrostu na moich włosach, że będzie mi pasował, więc na pewno będziemy testować, będziemy testować, bo mam kilka innych rzeczy makijażowych, więc może zrobimy sobie taki film, mm, test tych produktów. I słuchajcie, bardzo długo zastanawiałam się nad podkładem, bo ten podkład z Fit Me Maybelline już zaczyna mi się kończyć. Ten z Wet n Wild, używam go na przemian, raczej miksuję go z Max Factor i ten Max Factor też już jest praktycznie na wykończeniu. A chciałam sobie kupić jakiś podkład, który po prostu na szybko, z rana, do szybkich takich dziennych makijaży będzie u mnie się fajnie sprawdzał. I kiedyś używałam ten właśnie podkład, bardzo go lubiałam i pomyślałam, że kupię go ponownie i zobaczę, czy dalej jest tak, taki fajny jak kiedyś. I o czym mówię, jest to Rimmel um, Lasting Radiance. E, powiem Wam, że swojego czasu bardzo go lubiałam i ja go mam w odcieniu sto Ivory, więc pomyślałam, że kupię sobie właśnie ten, który kiedyś używałam i, i zobaczymy, jak on się u mnie sprawdzi. On tutaj ma takie lekkie drobinki, słuchajcie, one są niewidoczne. Nie wiem, czy dojrzycie, wątpię, lampa się odbija. Chyba nie dojrzycie tych drobinek. Nie, kamera ich nie pokaże, ale uwierzcie mi na słowo, on ma takie delikatne tutaj w buteleczce drobinki. I kiedyś był Wake Me Up, właśnie w takich buteleczkach, e, ale powiem Wam, że u nas na Islandii nie widziałam, żeby były Wake Me Up, bo wiem, że też miałam kiedyś Wake Me Up, ale wzięłam sobie tym razem ten. I do tego wzięłam sobie korektor, również Z tej serii z Rimmela i to jest Lasting Radiance. Powiem Wam, że jeszcze takiego korektora nie miałam, więc myślę, że może właśnie z tym podkładem będą fajnie współgrały. I nie wiem, czy powiedziałam, podkład mam sto Ivory, a mm, korektor jest w odcieniu zero dziesięć Ivory, ale jak możecie zauważyć, korektor jest dużo jaśniejszy, bardziej jasny niż podkład. Wydaje mi się, że akurat te dwa odcienie będą fajnie grały, że właśnie podkład, podkład jest ciemniejszy, a korektor jest jaśniejszy, więc na pewno będzie niedługo test na moim kanale tych produktów, bo powiem Wam, że sama jestem ciekawa, jak ten podkład się sprawdzi i ten korektor. I kochani, dostałam, w końcu się pojawiła, bo widziałam na e, e, angielskich e, kanałach dziewczyn, e, że pokazywały i również widziałam na TikToku nową maskarę z Maybelline i to jest ta Sky High e, Lash Sensational, taka najnowsza, słuchajcie, maskara. I zastanawiałam się, kiedy ona dotrze na Islandię, kiedy ona będzie tutaj na Islandii. To jest właśnie ta maskara. Jeszcze jej nie używałam, bo jest świeżo kupiona, więc będę chciała przetestować również tą maskarę. Także do makijażu mamy trochę tych rzeczy. Powiem Wam, że no dziewczyny się nią zachwycają, że fajnie wydłuża rzęsy, że po dwóch pociągnięciach maskarą już te rzęsy są mocno wydłużone, więc zobaczymy, zobaczymy. I powiem Wam, że nawet szybko pojawiła się na Islandii, bo film z tą maskarą widziałam jakoś tak w połowie stycznia. Tak, w połowie stycznia i jeszcze u mnie tej maskary nie było, ale ostatnio właśnie kupowałam te kosmetyki, zobaczyłam, że maskara się pojawiła również na Islandii. Od razu ją wzięłam, nawet się nie zastanawiałam. I kochani, jeszcze kupiłam w Hajkaupie, mamy małą szafę Yankee Candle. Powiem Wam, że ja tam bardzo rzadko zachodzę na ten sklep spożywczy, to jest spożywczy, tam są, tam jest chemia, tam jest drogeria, więc taki naprawdę duży, duży sklep. I zobaczyłam, że jest szafa Yankee Candle i kupiłam sobie taki do zawieszenia do auta takiego misia. Ja wiem, że ten, za, ten zapach jest bardzo znany w Polsce, dziewczyny go polecają, więc kupiłam sobie właśnie taką zawieszkę do auta. Kupiliśmy dwie, jedną już mój mąż powiesił, druga jest do drugiego samochodu, więc Zobaczymy. I kupiłam, słuchajcie, jedną świeczkę, jest to ta największy, ten największy rozmiar i to jest Mango Peach Salsa. I powiem Wam, że pachnie obłędnie przepięknie, świeżo. Pachnie właśnie taką brzoskwinką i na tą świeczkę namówił mnie mój mąż, bo tak staliśmy, było tam, nie wiem, może z dziesięć rodzajów, nie tyle co w Polsce, słuchajcie, w Yankee Candle sklepie, ale było, kilka rodzajów było. Ja chciałam się skusić na świeże pranie, ale tak jakoś mi słabo ona pachniała, a mój mąż jak wziął tą świeczkę do ręki i ją otworzył i powąchał, mówi: nie, bierzemy tą, ona pięknie pachnie świeżo, więc już nie może się doczekać, kiedy ją odpalimy, ale mówię, poczekaj kochanie, najpierw muszę <laughs> nagrać haul zakupowy i pokazać, że w końcu ym, udało mi się kupić świeczkę tutaj na Islandii, więc jak na razie mam jedną i powiem Wam, że ona nie była tania, bo ona kosztowała jakoś sześć tysięcy z groszami. Ja mam tutaj rachunek. Nie, nie, nie mam z Hajkaupu rachunku, ale jakoś tak sześć chyba sześćset ym, ta duża świeczka kosztowała, ale porównując ym, na polską, y, na polskie ceny to praktycznie dużo drożej nie jest, więc y, wzięłam tą. Była jeszcze ta mniejsza wersja tej świeczki, ale różniła się tylko tysiącem koron, nawet nie, y, więc zdecydowaliśmy się na tą większą, będzie dłużej się paliła, także zobaczymy, jak ona u mnie będzie się sprawdzać, ale powiem Wam, że zapach jest rewelacyjny. Moja koleżanka YouTube'owa jest y, freakiem od takich świeczek, ona ma ich dużo, więc na pewno by mi powiedziała, czy ta świeczka u mnie się sprawdzi. A może jej nie miała, nie wiadomo, ale ona ma naprawdę bardzo dużo świeczek. Mówię o Angelice z kanału Angelika Niedbała. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście jej żadnego filmu, to zapraszam Was do niej. Ona ma naprawdę bardzo dużo świeczek, ma właśnie taką swoją serię e, Otulona zapachem i mówi tam o świeczkach, jak również mówi o perfumach. I powiem Wam, tak jak ona opisuje zapach świeczek, to chyba to jeszcze nie słyszałam, żeby ktoś tak pięknie opisywał właśnie, jakie są zapachy. Ja tylko mogę powiedzieć, że no pachnie mi brzoskwinką, jest piękny zapach, a ona naprawdę umie to fajnie określić, także, także zapraszam Was do niej na jej film właśnie Otulona zapachem, o któ-, w którym mówi o, o różnych świeczkach Yankee Candle i jeżeli nie będziecie zdecydowani, to po obejrzeniu jej filmu na pewno podejmiecie decyzję, jaką świeczkę kupić. A ja właśnie kupiłam tą i no zobaczymy. Ach, pięknie pachnie. I kochani, Tak oto wyglądał, wyglądały moje zakupy. Taki krótki haul zakupowy. Dużo rzeczy nie kupiłam, ale mm, powiem Wam, najbardziej cieszę się z tych kosmetyków, z tej maskary. No i zobaczymy, jak ta pomada do brwi się u mnie sprawdzi. Więc czekajcie, niedługo, niebawem nagram na pewno film taki właśnie makijażowy z wykorzystaniem tego podkładu, korektora, maskary, tej pomady do brwi, setting sprayu, także praktycznie w miarę dużo rzeczy będę mogła przetestować. Może jeszcze coś w międzyczasie dokupię, zobaczymy, bo mm, zastanawiałam się jeszcze nad takimi e, cieniami z Rimmel, ale wiecie, cieni troszkę mam, więc może sobie z cieniami dam spokój, ale te produkty na pewno pokażą się w następnym moim filmie makijażowym, także czekajcie, bo na pewno coś takiego dla Was nagram. Także kochani, ja będę już kończyć. Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Oczywiście zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału i włączcie oczywiście ten dzwoneczek, wówczas będziecie dostawali wiadomość, że na mój kanał wszedł nowy film. A my, kochani, widzimy się już na pewno w następnym filmie. Wytrzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki, pa!
Why don't we say that it's too late for us now? Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down?